Dlaczego podsypka i zasypka są tak samo ważnymi elementami jak wybór zbiornika, dobór jego lokalizacji i zaprojektowanie go? Sprawdź w dzisiejszym odcinku. Cześć, witam Cię na kanale Lekcje Propan Guru. Ja nazywam się Tomasz Szultka i od czternastu lat buduję instalacje i dostarczam gaz L P G dla użytkowników w Polsce. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, jak ważna jest podsypka i zasypka dla zbiornika instalacji gazowej. Zazwyczaj jest to bagatelizowany temat, a jest on równie ważny jak wykonanie samego rurociągu, montaż zbiornika czy zaprojektowanie nawet instalacji. Dlatego dziś pokażę Ci pięć złotych zasad, którymi należy się kierować przy wykonywaniu zasypów zbiornika. A w międzyczasie przejdziemy też przez konsekwencje i koszta związane z źle wykonywanymi zasypami. Tak więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pierwszej zasady. Przede wszystkim, jeżeli wykonujesz zasypanie zbiornika, pamiętaj o tym, żeby wykorzystywać do tego tylko i wyłącznie piasek, żwir, bez kamieni, bez gruzów. Raczej unikamy zasypywania rodzimym gruntem, chyba że on jest mega czysty, mega miękki, nie posiada żadnych kamieni i gruzów, no ale jest to bardzo ryzykowne. Na czym polega to ryzyko? No, podczas zasypywania zbiornika przez koparkę kamienie mogą uszkodzić powłokę antykorozyjną, a to z biegiem czasu spowoduje ognisko korozji, które może spowodować nieodebranie zbiornika podczas kolejnej rewizji wewnętrznej. Prawdopodobnie nie zdarzy się to jeszcze przy pierwszej rewizji wewnętrznej po dwunastu latach, no ale już druga może stać pod znakiem zapytania. Dodatkowo takie kamienie czy gruzy, głazy mogą spowodować wgniecenie, a to dyskwalifikuje zbiornik z dalszego użytkowania. Także te gruzy i kamienie to bardzo duże ryzyko. Nawet jeżeli nie zrobisz wgniecenia ani nie uszkodzisz głęboko powłoki, no to nawet płytkie uszkodzenia wymagają naprawy tej powłoki. A takie uszkodzenie wiąże się z odkopaniem zbiornika, osuszeniem, wyczyszczeniem go, nałożeniem nowej powłoki, poczekaniem aż wyschnie i zasypanie ponownie. Taka operacja to koszt nawet tysiąca do tysiąca pięciuset złotych, czyli dokładnie tyle, ile zapłacisz za wywrotkę żwiru bez piasku. Drugą przyczyną, dla której powinieneś stosować piasek do zasypywania zbiornika, jest woda. Studzienka rewizyjna zbiornika zalana wodą to problem przede wszystkim zimą, kiedy woda zamarza i zwiększa swoją objętość. Może zniszczyć reduktory, może zniszczyć armaturę, no i przede wszystkim uniemożliwia tankowanie tego zbiornika. Dodatkowo zbiornik, który no, jest stale poddany działaniu wody, szybciej koroduje, tak samo wszystkie jego elementy. I tu przechodzimy do żywotności zbiornika. Klasycznie dobrze przechowywany zbiornik podziemny żyje trzydzieści czterdzieści lat. W przypadku, kiedy narażamy go na stałe działanie wody, na złe odprowadzenie tej wody, no to po pierwszej, drugiej rewizji może się okazać, że on nie nadaje się do użytku. Jeżeli nie będzie się nadawał do użytku, no to będziesz musiał kupić nowy. Ile kosztuje taka wymiana? No kilkanaście tysięcy złotych, ale aktualne ceny zawsze możesz sprawdzić na naszym sklepie sklep romgaz kropka com kropka p l. Tam mamy zawsze aktualne ceny, bez żadnych gwiazdek, bez ściemy. Są to ceny transakcyjne i skończone. I właśnie w tym momencie mam też do Ciebie prośbę, jeżeli uważasz, że to, co mówię, ma sens i powinno trafić szerzej, to daj lajka, zostaw komentarz, a jeżeli robisz to na urządzeniu mobilnym, to po daniu lajka podbij mój film, to najlepiej wpływa na szybkie rozprzestrzenianie się moich treści. Dzięki za Twoje wsparcie, a my wracamy do materiału. Przed nami trzecia zasada, czyli szeroki wykop i sposób zasypywania. Bardzo często spotykamy się z sytuacją, w której ktoś przygotował za wąski wykop. I nie chodzi o jakieś nasze widzimisię, tylko o komfort pracy instalatora i inspektora. Taki idealny wykop ma około jednego metra przestrzeni dookoła całego zbiornika. Z każdej strony zostawcie jeden metr, to zarówno instalatorowi, jak i inspektorowi umożliwi bezpieczną i komfortową pracę. Jeżeli chodzi o zasypy, to pamiętajmy, żeby obsypywać ten zbiornik piaskiem bez kamieni. No i nie obsypujemy go tylko z jednej strony. Jeżeli zaczniemy obsypywać zbiornik tylko z jednej strony, to napór ziemi może spowodować oderwanie go od płyty lub podniesienie go razem z płytą. Jeżeli kotwy są odpowiednio mocne i odpowiednio mocno trzymają ten zbiornik, no to sypanie ziemi tylko z jednej strony może spowodować, że przechyli się zbiornik z całą płytą. Pamiętajcie, sypcie raz z jednej i raz z drugiej strony. Warto też obsypywać zbiornik od góry, wtedy ta warstwa piachu okala zbiornik w równy, bezpieczny sposób. Kolejna zasada powiązana z punktem trzecim to zasada osiadania gruntu. Pamiętajcie, że wykonując zasypy należy zagęszczać grunt. Możemy to robić na dwa sposoby. Albo mechanicznie za pomocą zagęszczarki sukcesywnie ubijamy ziemię dookoła zbiornika. Drugim sposobem jest po prostu lanie wody. Lanie wody do wykopu podczas zasypywania będzie powodowało, że zagęszczenie będzie następowało w sposób naturalny i po uzyskaniu odpowiedniego poziomu nic już nam nie opadnie, bo w tym wszystkim chodzi właśnie o osiadanie. Jeżeli zasypujesz swój zbiornik rodzimym gruntem lub piaskiem, ale nie zagęszczasz go, to po kilku miesiącach lub latach powstanie zagłębienie, no, które będzie nieestetyczne, które będzie wymagało poprawienia. Warto o tym pamiętać, kiedy pierwszy raz zasypujesz zbiornik, żeby ten pierwszy raz był też Twoim ostatnim. Partnerem kanału jest Romgaz, dostawca bezpiecznych i sprawdzonych instalacji gazowych. Jeżeli potrzebujesz takiej instalacji, wejdź na romgaz kropka com kropka p l i wypełnij formularz. I wreszcie punkt piąty, czyli temat rurociągu. Jeżeli chodzi o rurociąg, no to my stosujemy rurę R C, która formalnie nie wymaga zasypywania jej piaskiem. Natomiast nie oznacza to, że nie powinieneś zasypywać tej rury piaskiem, ponieważ ma to wiele zalet, prowadzi to do wielu pozytywnych konsekwencji w przyszłości. Najważniejszą z nich jest to, że zasypywanie rury rodzimym gruntem, znowu z kamieniami czy głazami, jeżeli są tam jakieś ostre kamienie, może spowodować jej uszkodzenie z czasem, kiedy pojedzie tam jakiś ciężki pojazd, kamień wbije się w rurę i uszkodzi ją, dojdzie do wycieku gazu, a to już jest bardzo niebezpieczne i kosztowne w naprawie. Z drugiej strony zasypanie rurociągu piaskiem nie generuje żadnych dodatkowych kosztów, albo przynajmniej niewielkie, bo ta ilość dodatkowego piasku i pracy jest niewielka. Dzięki temu w przyszłości, kiedy będziesz odkopywał coś na działce, będziesz prowadził jakieś nowe medium, basen, cokolwiek, W momencie, kiedy dojdziesz do miejsca nad instalacją, oprócz tego, że ostrzeże Cię folia ostrzegawcza, to jeszcze zauważysz wyraźną zmianę gruntu, a to koparkowemu daje sygnał do tego, że powinien kopać ostrożnie, powinien przemyśleć dalsze kroki i to znowu może Cię uchronić przed konsekwencjami zerwania rurociągu. Podsumowując, podsypka i zasypka to nie kosmetyka ani nie drobiazg. To tak samo ważny element jak każdy inny i dzięki dobrze wykonanemu zasypowi i podsypce Twoja instalacja zyskuje długowieczność, a Ty komfort użytkowania i bezpieczeństwo. Tak jak zawsze powtarzałem, ogrzewanie gazowe to komfortowy i bezobsługowy system ogrzewania, natomiast jest tak tylko wtedy, kiedy zrobisz to w sposób przemyślany i dobry. Więc jeżeli szukasz zaufanego i sprawdzonego dostawcy i wykonawcy, koniecznie wejdź na moją stronę i skorzystaj z formularza, umów się na bezpłatną konsultację, a ja albo ktoś z mojego zespołu w ciągu piętnastominutowej rozmowy dobierzemy dla Ciebie najlepsze rozwiązanie i w ciągu godzinki prześlemy ofertę. Na dziś to wszystko. Widzimy się w kolejny piątek. Na razie.